Witamy Państwa serdecznie w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Lexusa GS300 z silnikiem 3.0 V6 o mocy 249 koni mechanicznych. Jest to auto z 2005 roku. Jest to auto wyposażone w bezpośredni wtrysk paliwa, dlatego też trafiła tutaj instalacja do tego przeznaczona, dedykowany zestaw firmy Prins w wersji VSI 2.0 DI. Zapraszam na prezentację elementów instalacji gazowej, a raczej mniej więcej pokażę Państwu lokalizację tych elementów, gdyż za bardzo ich nie widać. Tutaj częściowo widać sterownik Prins EFC. Listwy wtryskiwaczy Keihin znajdują się pod osłoną. Tam na dole mamy zamontowany reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej. No i w sumie to jest na tyle. Jest jeszcze troszeczkę przewodzików, ale zabudowa auta pozwoliła nam na ukrycie tego wszystkiego praktycznie pod osłonami. Lexus tym silnikiem spala około 14 litrów benzyny, gazu spali około 15 litrów. Do tego musimy doliczyć około 2 litrów dotrysku benzyny, który jest stosowany celem schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych znajdujących się w komorze spalania. Takie uzyskane wartości pozwolą na zaoszczędzenie około 350 zł na każdym przejechanym 1000 km. Zapraszam teraz do wnętrza, gdzie mamy przełącznik. W przypadku tego auta znajduje się on w schoweczku. Jest to miejsce dyskretne, wybrane przez klienta, widoczne przede wszystkim dla kierowcy. Kolejnym elementem jest wlew gazu, umieszczony pod klapką wlewu benzyny. Jest to wlew z dokręcaną końcówką. Oczywiście po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny z zewnątrz. Ostatnim elementem instalacji jest zbiornik o pojemności 55 litrów, który pozwoli na przejechanie nawet 300 km na jednym tankowaniu. Koszt zamontowania instalacji Prins VSI 2.0 DI do auta sześciocylindrowego z bezpośrednim wtryskiem paliwa jest to 7,5 tysiąca złotych. W przypadku tego auta zwróci się po około 22,5 tysiąca kilometrów, czyli przy średnich przebiegach, takich jak zazwyczaj robimy rocznie, około 30-40 tysięcy kilometrów, w ciut ponad pół roku zwróci nam się całkowicie instalacja i pieniążki, które zaoszczędzimy na tankowaniu, możemy przeznaczyć zupełnie na co innego. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy ponownie.